Czemu tutaj jest jakiś ogromny nubek, który właśnie chyba wywalił się na ziemię, a tutaj ktoś wybuchł? Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie robić potki. Już kiedyś tą gierkę graliśmy, ale wiecie co, w tej grze zostało dodane tyle nowych rzeczy, że no sami widzicie, co tutaj się dzieje. A więc tak, jeszcze przed odcineczkiem oczywiście pamiętajcie, że zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. Co on chce zrobić? Dobra, żeby on mnie tutaj zaraz czasami nie wysadził. Łapeczkę w górę, no i oczywiście oglądajcie ten odcinek do końca. No i powiem wam tak, mamy tutaj bardzo dużo różnego rodzaju itemków i kupimy sobie dzisiaj to. Jest taka kierownica i ta kierownica kosztuje 400 robuxów, ale dzięki temu będziemy mogli chyba zmienić się w samochód. Co to w ogóle jest? Aha, dobra, przed chwilą był jakimś małym nubkiem, a teraz zmieni się w zombiaka. Wiecie co, możemy zrobić sobie na start jakąś pierwszą potkę i zrobimy ją z dynamitem, ponieważ zobaczcie, tutaj, co, czy mi coś wybuchło? Dobra, okej, nic się nie stało, spokojnie. Tutaj został dodany taki ogromny wulkan i do tego wulkanu będziemy chcieli sobie jakoś tam wejść, tylko że tam wejść musimy wysadzić sobie to wejście, które jest tutaj. Dobra, więc dlatego dodamy sobie trochę dynamitu, może nawet troszeczkę więcej, bo wydaje mi się, że jeden dynamit to jest za mało. Dobra, to sobie jeszcze wrzucimy. Coś takiego, coś takiego, coś takiego, okej, żeby to jakoś fajnie nam zadziałało. I jeszcze jeden dynamit na sam koniec. I teraz możemy sobie tą potkę zrobić. Dobra, weźmy sobie tą potkę i ja jej na razie jeszcze nie wypiję. Ma fajny czerwony kolorek, to mi się podoba, ale pójdźmy sobie jeszcze najpierw do tego przejścia. I skoro już jesteśmy przy samym tutaj wejściu do tego wulkanu, możemy sobie tą potkę wypić. I wiecie co, ja pewnie wybuchnę i zginę, ale przynajmniej to przejście nam się otworzy, dlatego pijemy tą potkę i co się teraz stanie? O kurde, co jest? Ej, wypadłem chyba poza mapę. Dobra, nic się nie stało, musimy sobie... Tak, dobra, udało mi się otworzyć to przejście. Udało mi się to otworzyć, więc bardzo fajnie. W ogóle nie wiem, to był dosyć duży wybuch, okej? To naprawdę był dosyć duży wybuch, ale zobaczymy, co jest teraz tam w środku. Udało mi się z powrotem tutaj wrócić i co my teraz tutaj mamy? Aha, tu jest jakiś ogromny parkour do góry. Czemu to jest jakaś łyżka? I co ja mam z tym zrobić? Czy to są guacamole? Naprawdę? Czy tutaj w środku są guacamole? Ej, ja tutaj nie wejdę. Co, muszę sobie jakąś potkę specjalną zrobić, żeby tam do góry wejść? No dobra, próbujemy wskoczyć. Zobaczymy, czy się w ogóle w stanie jak się skoczyć do tych... Dobra, to nie był dobry pomysł. Czyli niestety na razie nie uda nam się tam dojść, bo trzeba zrobić jakąś super potkę, która pozwoli nam się dostać do tego wulkanu. Wiecie co? Myślę, że możemy sobie to zaraz kupić, ale słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ z 5 innymi youtuberami organizujemy dla was konkurs o łącznej wartości 2400 robux, dlatego w opisie macie linki do nich. Pamiętajcie, że pod tym odcinkiem napisać tam na dole w komentarzach wasz nick z Robloxa i że bierzecie udział, to będę wiedział, że chcecie wziąć udział w giveawayu. No i pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasze wszystkie 6 kanałów, bo jeżeli u kogoś nie będziecie mieć suba, to wtedy nie możecie brać udziału w konkursie. Dobra, więc piszcie komentarze i tak dalej, i tak dalej, a myślę, że możemy zacząć teraz już sobie robić te potki, dlatego na sam start kupimy sobie... Czy to jest w ogóle moje? Nie, dobra, ja tutaj mam swoją działeczkę, tutaj sobie kupimy tą kierownicę. Tak, ta kierownica kosztuje 400 robuxów i ja normalnie nie wiem, co my teraz będziemy mogli sobie dzięki temu zrobić, ale okej, mam tą kierownicę. Co tutaj za zombiak do mnie przyszedł? Coś mu się tutaj stało z rękoma, ale dobra, bierzemy sobie tą kierownicę, wrzućmy ją... A nie, czekajcie, bo tutaj jest jakiś nuke. Okej, no to wysadzimy sobie samochód. Będziemy mieć samochód, który wybuchnie, już się nawet Zmieniło nam na czarny kolor i teraz możemy wrzucić sobie jeszcze jakiś mózg, kanapkę, troszkę rzeczy sobie jeszcze tutaj powrzucajmy, że miało, o, taki zielony kolorek. Myślę ogólnie, że spoczko i ja sobie teraz tą potkę chcę wypić. Nie mam pojęcia, co się może potem stać, ale pamiętajcie serio, żeby tą łapeczkę w górę zostawić, bo tutaj się będą dziać dzisiaj takie dziwne rzeczy, że... No dobra, pijemy to. Uwaga, co się teraz stanie? Okej, to ten samochód ewidentnie za długo nie przeżył. Co to w ogóle? Okej, ej, to wygląda trochę creepy. Serio, to wygląda bardzo... Dobra, nie, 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 to wyglądało dziwnie. Zróbmy tą potkę jeszcze raz, wiecie co? Wszystko to sobie tutaj usuńmy. Dobra, usunąłem sobie to wszystko i zróbmy sobie teraz faktycznie działający samochód. Ja bym chciał zrobić samochód. Wrzućmy sobie mózg, ucho, kanapkę. Możemy sobie jeszcze wrzucić na przykład kameleona, jakąś rybkę i jeszcze jedną kierownicę, żeby to był naprawdę jakiś super samochód. Dynamit tutaj nie będziemy wrzucać, może jeszcze pajączka jakiegoś i teraz sobie tą potkę zrobimy. I liczę na to, że będziemy mieć teraz jakiś działający samochód czy coś takiego. I uwaga, co my z tego dostaniemy? Wow, co to jest? Co się w ogóle ze mną stało? Dobra, o nie, ja chyba zmieniam kolor na jakiś fioletowy. Jestem samochodem. Co tu? Ej, przepraszam, ile tu jest robuxów? Co tu się dzieje normalnie? Dobra, ale mogę sobie tym samochodem jeździć. Wjedźmy sobie teraz... No nie, coś mi się z kołami dzieje. Przestałem się ruszać, chyba się zmieniłem w coś. Dobra, wiecie co? Zrestartujmy to. Zróbmy to jeszcze raz. A co jakbym wrzucił sobie tylko samą kierownicę? Albo nie wiem, może coś jeszcze poza kierownicą? Dobra, jeszcze raz sobie jakąś potkę zrobimy. Trochę pokombinowałem i tutaj wrzuciłem naprawdę wszystko. Zobaczcie, ile tutaj jest w ogóle rzeczy. Ja jestem serio mega ciekawy, co nam wyjdzie teraz z tej potki. Co to w ogóle jest? Ej, tutaj ktoś ma takie tylko dwie małe nóżki i sobie chodzi. Dobra, to wyglądało całkiem ciekawie, ale ja chcę sobie zrobić teraz tą potkę i jestem taki ciekawy, co nam z tego wyjdzie. Dobra, wyjdźmy sobie tutaj, bo nie wiem, mogę być jakiś duży teraz, nie, czekajcie, dynamitu chyba tutaj na szczęście nie wrzucałem. Dobra, pijemy tą potkę. Co nam teraz z tego wyjdzie? Uwaga! Ej, ja mogę sterować tym samochodem? Ej, patrzcie to, ja tym samochodem mogę sterować, tylko czemu on się nam zamroził? No i nic, i musimy sobie wszystko zrobić od nowa jeszcze raz, ponieważ ta potka nam za bardzo chyba nie chciała zadziałać. To jest pewnie przez to rzuciłem to jajko takie zamrożone. Ale dobra, wiecie co? Usuńmy sobie to wszystko, wrzućmy sobie tutaj samą kierownicę i teraz zrobimy sobie potkę, dzięki której zmienię się chyba w samochód, tak mi się wydaje. Dobra, tylko wypijmy sobie teraz to i co my z tego będziemy mieć? Jestem jeżdżącym nie wiem czym w sumie. Dobra, ale możemy sobie tak pojeździć. Ej, to jest dosyć trudne, serio. Nie myślałem, że jeżdżenie w... Co tam w ogóle jest? Czy tam jest jakieś przejście? Ej, stop. Dobra, nie mam pojęcia, może potem sobie to sprawdzimy. Ej, jest tam coś faktycznie. Dobra, jakoś sobie przez to przejedziemy powolutku, tak żeby nie spaść tam na dół. I co my tutaj w ogóle w środku mamy? Ej, czy tu są jakieś czarownice? O co tutaj chodzi? A co jak wskoczę do środka tego? Dobra, skakujemy tu. I coś ja się teraz... A, nie mogę się w nic zmienić. Myślałem, że coś mi się stanie, jak tutaj wskoczę, ale tu jest jakiś kociołek czarownic i tak dalej. Dobra, nie wiem, jedziemy stąd. Idziemy sobie porobić jeszcze jakieś potki, tylko spokojnie, żebym nie spadł sobie tutaj na dół. O nie, dobra. No, wiedziałem, że to się tak skończy. Czy tutaj za jakieś 11 minut będzie inwazja cyklopów? Dobra, poczekamy sobie. Ja jestem mega ciekawy, co to w ogóle będzie. Czy to będzie jakaś inwazja cyklopów, tak? Które przyjdą i nas będą chyba atakować i w ogóle tam sobie coś chyba teraz lata. Zrobiłem sobie jeszcze jakąś potkę. Nie wiem, co w tej potce dokładnie jest, ale zobaczymy. Zmieniłem się w zombiaka. Dobra, myślałem, że ta potka będzie ciekawsza. Weźmy się, zdecydujmy. Tu w ogóle ktoś sobie jeździ takim samochodzikiem. Chciałbym taki samochód zrobić, ale naprawdę nie mam pojęcia jak. Wrzucam... O, Co to teraz tutaj jest? Wiem, że gdzieś da się znaleźć jeszcze robuxy. Zobaczcie, tutaj jest taki robux do znalezienia, tylko nie mam pojęcia, gdzie ten robux może być. Ale dobra, zróbmy sobie jeszcze jedną potkę. Jakąś jedną fajną potkę sobie zróbmy, bo jak powiem wam, że na razie to robienie tych potek mi tak za bardzo nie wychodzi, a chciałbym zrobić coś naprawdę mega ciekawego, żeby to co jest? Aha, zrobiłem teraz tą potkę, dobra. Czyli więcej rzeczy już nie mogę sobie tutaj zrobić. Ta potka wyszła mi stąd sama. No dobra, to wypijmy sobie to. Ja jestem ciekawy, co mi z tego tutaj jeszcze. Znowu zamieniłem się w zombiaka i no przecież, dobra, wiecie co, te potki są przecież bez sensu. Ej, a chciałbym może mi ktoś zrobić jakąś potkę? Mogę komuś zabrać na przykład potkę? Dawaj! Dobra, nie, no zabrał mi niestety. Wiecie co, ja sobie czekam na tą inwazję, może sobie jeszcze pokombinuję coś w tych potkach i nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Wreszcie udało mi się zrobić potkę, dzięki której dolecę na ten wulkan. Tylko jeszcze zanim tą potkę wypiję, to ktoś do mnie przyszedł, rzucił mi takie czerwone coś. Nie wiem, co to do końca jest, ale wypijemy to sobie, bo warto spróbować. Czy ja się właśnie pomniejszam i coś się ze mną... Zniknąłem chyba. Okej, i tu leżą robuxy, co to w ogóle jest? Ja chcę te robuxy dostać szybko. Daj mi te robuxy. Dobra, mogę wstać? No chyba niestety sobie tych robuxów nie podniosę, ale słuchajcie, udało mi się zrobić potkę, dzięki której dolecimy sobie na ten wulkan. Serio wam mówię, patrzcie teraz to. Wypijemy tą potkę i uwaga, boom, umiem latać. Dobra, nauczyłem się latać. Jestem ciekawy tylko, czy ja tam dolecę, ale patrzcie, chyba damy radę. Jestem trochę podpalony, tutaj w ogóle ominąłem sobie teraz kogoś, ale lecimy już, prawie jesteśmy, zobaczcie, na samej górze. Mówię wam, że wreszcie uda nam się jakoś na ten wulkan dolecieć i już prawie jesteśmy, jeszcze kawałeczek tylko. I co my tutaj mamy? Czy tu w ogóle cokolwiek jest? Ej, ja myślałem, że tutaj na góry tego wulkanu coś będzie. Ej, no nie, ja się chyba zaczynam palić cały. Coś mi nawet odleciało. O nie, ej, ja się spalę zaraz. Naprawdę się zaraz cały spalę. O, uciekaj stąd szybko. Dobra, nie, więcej tu nie przylatujemy. No już chyba już jest po mnie, tak mi się wydaje. Ale czekajcie, bo tam za 2 minutki jest atak jakichś wielkich cyklopów i tu już chyba widzę, że jeden przyszedł, tak mi się wydaje. Zobaczcie, co to w ogóle jest. Tu jest jakiś wielki cyklop, który sobie chyba tańczy, tak mi się wydaje. Możemy sobie jeszcze polecieć tutaj do góry szybko, bo widzę, że tu jest jakaś armata i nie wiem do końca, jak ta armata działa, tylko że ja się nie mogę zatrzymać. Dobra, co to jest? Czy to są jakieś potki? A nie mam pojęcia, nie sprawdzimy tego. Dobra, wylatujemy sobie stąd. Ja bym sobie chętnie jeszcze gdzieś znalazł jakiś itemek, bo wiem, że po tej mapie są pochowane różne itemki i jeden chyba był gdzieś tutaj na drzewie, tak mi się wydaje, jak leciałem. Tak, zobaczcie, tutaj coś jest, tylko musimy sobie jakoś tak dolecieć, żeby go złapać, a to jest naprawdę bardzo trudne. <laughs> Dobra, nie wiem, czy ja dam radę zrobić, chociaż czekajcie, będę tu u góry i się... Nie, nie zresetuję się, chociaż może. Dawaj, nie, nie, no i spadłem na dół. No nie, no i nie udało mi się teraz tego niestety wziąć. W ogóle wiem, że jakiś czas temu tutaj w powietrzu był jakiś, nie wiem, tam coś było, tak? A tutaj był portal i ten portal niestety nam usunęli i dodali tutaj coś nowego, tylko nie wiem za bardzo, co to jest, ale możemy sobie to sprawdzić, chociaż no nie widzę, żeby cokolwiek tutaj było. Wiecie co, wróćmy sobie jeszcze raz tutaj do mnie i jeszcze bardziej ulepszymy tą naszą potkę. Mimo to, że ta potka jest dosyć dobra, to możemy sobie jeszcze trochę ulepszyć. Damy sobie jeszcze ptaszka, mózg, ucho i tą wróżkę. I będzie chyba teraz git. Ile tu jest robuxów? No chciałem te robuxy wziąć, ale niestety nie mogę, bo te robuxy są jakieś oszukane. Dobra, robimy sobie kolejną potkę, pijemy sobie to teraz i jestem ciekawy, co ja z tego będę teraz mieć. Uwaga, ło, dobra, jest chyba trochę lepiej, jest chyba troszeczkę lepiej, tak mi się wydaje, chociaż i tak wyglądam dziwnie, ale spróbujemy sobie teraz to wziąć. Teraz nam się na pewno uda, dobra. Co się ze mną stało? Ej, czemu się zatrzymałem? Mogę się zatrzymywać! Ej, wreszcie umiem latać i chyba zmieniam kolor, jak coś dotknę. Dobra, bierzemy to, mam sałatkę.
Jak ja lecę, jak rakieta przecież, co to jest? Ej, ta potka jest naprawdę świetna, ale okej, udało mi się zebrać jakąś sałatkę i ja nie wiem, czy ja chcę tą sałatkę dodawać do naszej tutaj miksturki. Ej, co się ze mną dzieje? Dobra, weźmy sobie na razie to rzućmy, potem sobie to dodam. Albo dobra, wiecie co, wrzućmy sobie to tutaj, tylko może ja sobie to zapiszę, albo nie zapiszę, bo nie umiem. Co się ze mną dzieje? Ale jest naprawdę jest mega fajnie, że ja potrafię latać. Ja mogę normalnie sobie latać gdzie chcę. Możemy sobie na przykład tutaj na ten wodospad polecieć. Jakie to jest zarąbiste. I co my tutaj u góry mamy? Może tu też jest jakiś easter egg czy coś, albo jakiś ukryty itemek. Czy coś tutaj jest? Nie no, chyba niestety niczego tutaj nie ma, ale ja dalej czekam na atak tych cyklopów, tak? Za ile to będzie? Tutaj było ładnie napisane, że to jest za 16 sekund. Dobra, to my już zostajemy tak, jak teraz jesteśmy i zaraz nas będą atakować jakieś cyklopy. W ogóle ile ludzi tutaj lata? Tu się też ktoś nauczył latać, tak jak ja, ale serio to jest naprawdę mega fajna opcja. Tutaj w ogóle coś jeszcze jest. Ej, co tam jest? Tu są jakieś krzaki. Dobra, szybko lecimy, bo zaraz przyjdą te cyklopy. I co my tutaj w środku mamy? Ej, tu jest jakaś chatka, tu jest jakaś czerwona kulka i tu jest jakaś wróżka tam jest. Dobra, nie zwracam na to uwagi. Idziemy zabić. Co to jest za wielki cyklop? Wiecie co? Znam sposób, żeby go zabić. Znam sposób, żeby go zabić, ale szybko muszę zresetować. Muszę wrócić tutaj do siebie. Jak najwięcej dynamitu tutaj dajemy. Sam dynamit dajemy do środka. Jeszcze wrzuciłem tutaj tą sałatkę, która nie wiem za bardzo do czego służy, ale jaki on jest ogromny. Dobra, on ma 350 HP. Mi się wydawało, że miał trochę mniej. Ale dobra, daj ten dynamit, jeszcze więcej. Cały dynamit tutaj pakujemy. Pijemy teraz tą potkę. Bierzemy to, idziemy go zniszczyć. Nie ma opcji, że to przeżyjesz po prostu. Dobra. Tutaj dużo jakaś armata do niego strzela. Co to? Aha, ja chyba muszę do niego strzelić tą potką. Dobra, ja nie będę tego przy nim pić. Wystrzelimy tą potkę tutaj. Pyk, proszę bardzo. I żeby teraz tym dostał. Boom. Ej, myślałem, że to mu zada trochę więcej obrażeń, ale wiecie co? Pójdziemy sami siebie wysadzić po prostu. Bierzemy sobie tą poteczkę i on we mnie strzela. Co to ma być w ogóle? Dobra, niszczymy go. Piję potkę i uwaga. O, co to jest? I czym ja teraz jestem? No nie, dobra, chyba to nie był wcale dobry pomysł, tak mi się wydaje. Bierzemy te potki, idziemy go wysadzić. Zgniotła jakaś kula. Jeszcze co tu w ogóle leci coś we mnie? Co jest? Dobra, szybko bierzemy tą naszą potkę, tylko jeszcze muszę wrzucić tutaj jeszcze więcej dynamitu. Ej, a co bym go zmienił w samochód w ogóle? To jest dobry pomysł, czekajcie, wyrzućmy sobie to, zmienimy sobie go w samochód. Wrzućmy tutaj jedno koło, drugie, jeszcze jedno, jeszcze trochę dynamitu i teraz to nie ma z nami żadnych szans. Dobra, bierzemy tą potkę. Czemu ty we mnie strzelasz cały czas? Co to w ogóle ma być? Pakujemy sobie tą potkę tutaj do środka i już jest po tobie. Dobra, ole teraz zostaje. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No nie, muszę kolejną potkę jeszcze teraz wziąć. Jestem w ogóle ciekawy, ile on dostaje obrażeń z czegoś takiego. Jeszcze ma 313 HP. Pakujemy teraz to, ile dostaniesz? Boom. Ej, no w sumie to myślałem, że mu zadajemy trochę więcej tymi naszymi potkami, ale to jest takie... No średnio nam to dosyć idzie. Tam jest jeszcze druga armata, z której strzelają cały czas, ale dobra. Nie, znowu jakaś kulka przyjechała. Nie, żebym nie dostał tym szybko. Dobra, więcej tych potek, więcej potek. Robimy jedną, okej. Zrzucamy sobie ją tutaj. Jeszcze jedną. Nie mogę mieć więcej, dwie to jest maksymalnie, kurde. Ale patrzcie, zaraz go zabijemy. On już ma naprawdę mega malutko HP. Jeszcze z mojej tutaj dostanie. Pyk, 230 już tylko. Co to jest? Dobra, nie, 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 już nic mnie teraz nie pokona. 66 HP mu zostało. Jeszcze tą poteczkę bierzemy, żeby go jak najszybciej teraz zniszczyć. 39, 38, jeszcze moją tutaj zapakuję. Pyk. Ej, dobra, już jest po nim. Już jest po tobie. Dobra, to go wykończy. I 1 HP ma. No i udało nam się go zniszczyć. Łatwiutko z tobą. Co to w ogóle tutaj jest jakieś wielkie czerwone oko? Ej, Ja mogę sobie teraz to wziąć? Dobra, bierzemy to. Patrzcie, co ja tutaj mam teraz. Mam wielkie czerwone oko. I ja to oko chyba muszę zanieść sobie do tamtego czarodzieja w tym domku. Dobra, idziemy szybko do niego. Udało mi się tutaj wrócić i teraz tu są te krzaki, przez które wcześniej już przechodziliśmy. I zobaczcie to. Tu jest ta chatka, tam jest też jakieś właśnie to wielkie czerwone oko i mamy teraz przyjść do niego tutaj do środka i chyba mu to dać. Dlatego pogadam sobie z nim. Dostałem od niego robuxy! Nie wierzę w to. Robuxa od niego dostałem. Dobra, zobaczymy, co z takim robuxem będzie. Jeszcze więcej, jeszcze więcej robuxów. Wrzucamy to wszystko. Dobra, ja chcę teraz sobie tą potkę wypić. Te robuxy to musi być coś. Dobra, pijemy sobie to i uwaga, co się teraz z nami stanie? Dobra, zginąłem, ale wypadło ze mnie milion robuxów. Wiecie co? To się opłacało. Jesteśmy bardzo bogaci, mamy bardzo dużo robuxów. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek do końca i my się widzimy w kolejnych odcineczkach. Dobra, narka wszystkim.